Cześć, ja mam na imię Łukasz i witam na kanale Cloud Gaming Polska. Za nami kolejny tydzień i to bardzo intensywny. No więc przed nami kolejne podsumowania. Co się wydarzyło? No w dużym skrócie. Microsoft ogłosił współpracę z GeForce Now, w Boosteroid pojawiły się nowe gry. Luna ogłosiła, na razie są takie przecieki, że pojawi się Fortnite na usłudze, więc jakby głosy, że usługa się zawija, no troszeczkę chyba przedwczesne, a ruch, no to tu dużo mówić, strategicznie super istotny. No i tyle, plus jeszcze tam jakieś drobniejsze informacje, także zapraszam na podsumowanie tygodnia, klasyczne weekly przed Wami. Na początek Antstream Arcade, tutaj trzy nowe gry i jeden nowy turniej, a więc Pirate Pete, jeżeli jesteście ciekawi tego 8-bitowego tytułu, to jest dostępny. Harlequin to druga platformowa gra, też sprzed kilkudziesięciu lat, no i ostatni tytuł to 40 Wings, także jeżeli już jesteście fanami takiego trójwymiaru, pierwszych podejść do teksturowanych powierzchni, to jest gra dostępna. Jeśli chodzi o turnieje, to turniej z Defendera, także zostało jeszcze 11 godzin, także tylko dla tych, kto obejrzą sobie weekly od razu, ale można pograć. Śledźcie turnieje, bo jeżeli lubicie retro rozgrywkę, to naprawdę są fajnie zorganizowane i Antstream jakby dosyć mocno, jeśli chodzi o społeczność, stoi tymi turniejami. No a tak to generalnie czekamy cały czas na zmianę usługi i to jaką rewolucję przyniosą te najbliższe zmiany.
Boosteroid.
Boosteroid. No tutaj dołączyło do oferty 7 nowych gier, ale właściwie tylko jedna, no może dwie, może trzy warte uwagi. Pierwsze trzy gierki to takie lightowe, a więc Woolloop, tutaj możecie sobie uczyć się, jak to powiedzieć w ogóle, no nitkę przestawiamy pomiędzy miejsca, gdzie mamy zaczepić tą nitkę, <laughs> żeby stworzyć obrazek. Taka śmieszna gra. Dalej, gra taka relaksująca, logiczna, heksagony, patrzymy sobie liczby, no generalnie nic, znaczy logiczna gra dla fanów. Dalej Coloring Pixels to też gra taka raczej dla relaksu, mamy numerki, piksele, dobieramy sobie kolor z palety, no i kolorujemy, także taka też przyjemna giereczka. No i coś poważniejszego, a więc The Isle to jest pierwszy survival horror, który tutaj mamy do grania, znaczy pierwszy z tych poważniejszych gier, które dołączyły do oferty. Także dinozaury, survival, przeżycie dla fanów, na pewno będzie co robić. Idąc dalej, SimRail, The Railway Simulator, także jeżeli jesteście fanami wszelkiego rodzaju pociągów i lubicie symulatory z tym związane, no to macie taką możliwość teraz pogrania w Boosteroid. Idąc dalej, Indisputed, czyli bokserska gra. Na licencji są zawodnicy licencjonowani, także jeżeli jesteście fanami boksu wirtualnego, to jest w co pograć. No i ostatnia gra, no chyba znana przez większość z Was, czyli Forspoken, można ograć ze sklepu Steam i cieszyć się rozgrywką na Boosteroid. Jeżeli oczywiście w kolejce nie będziecie musieli za długo stać, bo problemy niestety cały czas występują, ale czekamy, czekamy.
GeForce Now, no i tu oczywiście zeszłotygodniową informacją, która ogólnie chyba przejęła wszystkie informacje cloud gamingowe, jest to, że Microsoft będzie współpracował z Nvidią, żeby swoje gry first party i ogólnie gry ze sklepu Xboxowego na Windowsie podpiąć pod usługę Nvidia. Także czego tu się możemy spodziewać? No współpracy w ciągu najbliższych 2 miesięcy powinna nastąpić, 12 miesięcy powinna nastąpić pełna integracja, w ciągu najbliższych 6 miesięcy powinna nastąpić integracja z jakimiś tam poszczególnymi tytułami ze sklepu Microsoftu, natomiast generalnie na początek musimy się spodziewać tylko i wyłącznie integracji z grami z sklepu Steam i Epic, no ze względu na to, że po prostu nie ma jeszcze żadnej technologicznej integracji GeForce Now ze sklepem Microsoftu i trzeba ją po prostu zrobić, wydevelopować, a to chwilę zajmie. Natomiast tak czy inaczej w ciągu najbliższego roku wszystkie tytuły będą dołączały do oferty zarówno Microsoftu, jak i Bethesdy, więc to będzie dosyć ciekawa sytuacja. No i oczywiście, jeżeli się uda zmerge'ować to Activision Blizzard, więc również Call of Duty, no co będzie ogromnym krokiem i ogromną jakby różnicą dla całego cloud gamingu, bo to będzie naprawdę spora, spora biblioteka gier, które Microsoft trzyma w swoich rękach. Z gier, które na bieżąco dołączyły do oferty, Sons of the Forest, no to chyba taki trochę niespodziewany hit, gra jest jeszcze we wczesnym dostępie, cieszyła się ogromną popularnością teraz na Steamie w ciągu ostatnich dni. Jest to oczywiście survival, taki leśny, trochę horrorowy, trochę nie. No jest to generalnie następca, czyli sequel gry The Forest. Jeżeli jesteście fanami, to zapraszam. Generalnie gra wygląda świetnie. Ja akurat nie jestem fanem gier tego typu, ale naprawdę prezentuje się świetnie i no zachęca do rozgrywki. Oprócz tego do oferty dołączyły gry Atomic Heart, Blood Bowl 3, Chief Life, Sons of the Forest, o którym przed chwilą wspomniałem, Ember Knights i Cartel Tycoon, też dosyć ciekawe. Jeżeli was takie klimaty znowuż interesują, a więc kartelowe. <laughs> To nie koniec jeszcze informacji. Dosyć ciekawy artykuł pojawił się na portalu Mac Stories, a więc to, że najlepsze doświadczenie, jeśli chodzi gamingowe na Macach, no to GeForce Now. <laughs> I nie ma co być oczywiście zaskoczonym, bo plan Ultimate absolutnie zamiata. Jeżeli ktoś jest posiadaczem Maca, no to nie może się za bardzo cieszyć rozgrywką na wysokim poziomie, mimo znaczy gaming jest zawsze takim fajnym sprawdzaczem tego, jaki jest prawdziwy performance całkowity komputerów, no i Maki w tej sytuacji nie radzą sobie najlepiej, zresztą portów gier też nie jest dużo, no i GeForce Now, co dużo mówić, przychodzi z pomocą i wszystkie maczki podłączone do sieci mogą korzystać sobie z mocy RTX-ów 4080 i cieszyć się rozgrywką. To jest ciekawy kierunek i ogólnie uważam, że to jest właśnie to. To znaczy PC-ty zawsze mogą być mocne, zawsze możemy sobie dokupić GPU, pamięci, płytę główną, jak mamy kasiorkę. Natomiast w tym wypadku, jeżeli mamy Maca i jest to jakby niezbędny nam komputer do jakichś tam zastosowań, albo po prostu lubimy, no to w tym wypadku jest to jedna z ciekawszych opcji, żeby nie powiedzieć w tej chwili najlepsza. Jeśli chodzi o technologicznie, no to nie ma o czym gadać.
xCloud. No i tu do oferty dołączają nam 4 nowe gierki, z czego 3 do clouda. Ale z tych trzech co najmniej jedna warta uwagi, a więc Wo Long Fallen Dynasty. Jeżeli jesteście fanami gier typu Souls-like, no to na pewno będziecie zachwyceni. Gra wygląda świetnie, będzie dostępna od 3 marca, więc za 6 dni. No i myślę, że każdy fan tego typu gier na pewno zaciera rączki, no bo czemu nie? Dodatkowo Merchant Blade i Souls Hackers 2 dołączą do chmury 28 lutego. Więc to, no, jak widzicie, czwarta gra to jest F1 2022, ale ona do clouda nie dołącza i powiem szczerze, że no, granie w F1 bez kierownicy i tak nie miałoby większego sensu, więc jakby ruch taki zupełnie rozsądny. <laughs> Idąc dalej, dodatek do Forza Horizon 5 został zapowiedziany, dodatek Rally Adventure. Trochę ludzi tam się oburzyło, że o, rally w ogóle nudno, bo Meksyk, znowu pustynia i piachy. No trochę tak, natomiast ci, co pewnie, no, chociaż młodzież może nie pamiętać, ale starsi gracze na pewno wiedzą, że dodatek Rally już był w Forzie Horizon, a dokładnie w Forzie Horizon 1. I był to świetny dodatek, na pewno genialnie zrobiony, także no mam nadzieję, że tutaj będzie podobnie. No i wiadomości około cloud gamingowe. Ostatnio z Luny trochę gier nam uciekało i były pogłoski, że może to oznaczać jakby stagnację albo generalnie nawet powolne gaszenie usługi. No okazuje się, że została dostrzeżona pewna zmiana, a mianowicie Fortnite zmierza do Luny. Na razie jeszcze nie jest to nic oficjalnego i oczywiście pojawiła się taka informacja i potem nagle zniknęła. Także no wszystko wskazuje na to, że jakieś tam są przymiarki i kto wie, kto wie, może będzie dostępny. Fortnite jest oczywiście dostępny już w innych usługach cloud gamingowych, więc jest w GeForce Now, jest w Xbox Game Passie, a więc w xCloudzie. No ale z drugiej strony im więcej, tym lepiej. A dla takiej usługi, szczególnie takiej zamkniętej, jaką jest Luna, tak jak była Stadia, no taka gra to może być game changer, jeśli chodzi o bazę użytkowników, więc to jest świetna informacja. I to tyle, jeśli chodzi o ten tydzień w cloud gamingu. Troszeczkę się działo, pozytywne informacje, co dużo mówić, no merge Microsoftu z GeForce Now to informacja świetna, to, że Fortnite wychodzi na Lunę, to też informacja świetna. Nowe gry w Boosteroid, no tam Forspoken, myślę, że jak ktoś lubi tego typu gierki, to chętnie ogra. No i jest co robić, jest co robić w cloud gamingu, także fajny tydzień, przyjemny, tak bym powiedział. Także cóż, dzięki wielkie. Jeżeli macie ochotę, to zapraszam na Discorda, zapraszam na grupę na Facebooku, już ponad 300 osób, no i oczywiście do subskrybowania kanału. Także dzięki, pograjcie sobie trochę. Cześć!